No cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj razem z Wami chciałem się przyjrzeć takiemu oto zestawowi, a jest to start rakiety z kosmodromu. 1010 klocków w środku, 650 zł bez grosza, to jest cena katalogowa i ona jest nieco, mam wrażenie, przedrożona, bo zwróćcie uwagę, mamy tylko 6 minifigurek. To są duże koszta, ale też duże elementy gdzieś tutaj przy rakiecie, a także przy tym obserwatorium. Zresztą mamy też kilka transparentnych elementów tam w centrum sterowania. No i co? Są inne zestawy, powiedzmy ta stacja badawcza na Księżycu, one są nieco mniejsze, ale też mniej kosztują. Ten zestaw jest w takiej wąskiej dystrybucji i mi się to trochę nie podoba. Niemniej jednak sama konstrukcja jest bardzo ciekawa, więc otwórzmy i zbudujmy. Oho, o tym jeszcze zapomniałem wspomnieć, jeżeli chodzi o minifigurki wymienione z nazwiska, mamy dr Ravenhurst oraz profesora Wilda. Bardzo podoba mi się to pudło z tyłu, zobaczcie, jak ta rakieta sunie gdzieś tam w kosmosie. No i na przykład zbiornik paliwa, łazik, miejsce dla astronautów, wszystko tutaj jak najbardziej się zgadza. Podoba mi się ten jakby kielich całego obserwatorium z teleskopem, który fantastycznie się otwiera. Okej, powitajcie z powrotem na kanale mój Gwiezdny Nóż, którego odnalazłem. No i teraz wejdźmy już do środka. Ładnie, naprawdę dobrze to wygląda, że aż tyle miejsca zajmuje ta rakieta. No i ogólnie co my tutaj mamy? Tak jak wspomniałem, to centrum sterowania, o, znajduje się w tym miejscu. Tutaj byłby jakiś, no nie wiem, ekstremalnie wielki teleskop. Być może to jest to europejskie obserwatorium, takie południowe w Chile. No a jeżeli chodzi o taki kosmodron, no to tutaj jakby przygotowuje się do lotu i rakiety, jakieś promy kosmiczne, ale także no w połowie się je tutaj konstruuje, bo przecież to są przekonkretne, olbrzymie pojazdy. Bardzo ładnie, no i ten oktan tutaj w środku. O, mamy też stalowe ule. Ostatnio pamiętam, <laughs> znaczy nie tak ostatnio, ale było to wykorzystywane przy tym białym mechu Zejna. Dobra, widzę, że już tylko 2 minuty. Bateria mi starczy, także trzeba to szybko omówić, bez żadnej wtopy. Wyciągnąłem wszystkie elementy i gdzieś w tym miejscu będzie również świecący klocek. O kurcze, duże są te elementy rakiety. I fajnie, i dobrze. No i mamy też wiele worków, na razie niewiele to nam wszystko mówi. Czy będzie speedbuild? Raczej nie, chyba że powiedzmy wybiorę sobie jeden budynek, bo ta rakieta jest na tyle wysoka, duża, że będzie się to nieprzyjemnie speedbuildowało. O, <laughs> tak to nazwijmy, tak to powiedzmy. Widzę już te stalowe ule, stalowe gniazda pszczół, no i te elementy, w których jestem, powiedzmy, zakochany. Uwielbiam, to się tak fajnie otwiera. No i mam takie transparentne, teraz będę miał białe. Jak sobie to połączę pół na pół, no to też wyjdzie coś ciekawego. Przejdźmy natomiast już do instrukcji oraz naklejek, bo tak jak mówię, czas nas goni.
I zadziwiająco mało tych obklein tutaj mamy, także jest nieźle. Ja jeszcze chciałbym się przyjrzeć, jak to zostało wszystko tutaj rozlokowane względem instrukcji po prostu, ale też no tutaj pewnie nie ma nic kontrowersyjnego, czyli mamy te takie małe pojazdy, nawet nie wiedziałem, że coś takiego też tam jest. O, tutaj jeszcze jakiś arkusz z naklejkami nam wyleciał. W każdym razie później teleskop, a właściwie małe obserwatorium. No tak, i ta maszyna schowała się gdzieś tam w garażu. Świetna opcja, że to jest wreszcie zamykane, w przeciwieństwie do tego zestawu, o którym wiecie, wspominałem wcześniej. No i to centrum sterowania, może malutkie, może trochę podobne do tej takiej wcześniejszej wersji, powiedzmy startującej rakiety. Tam też była taka jakby sterownia, gdzie mogliśmy te wszystkie parametry śledzić i tam wkładaliśmy jakiegoś smartfona, a tutaj raczej nie. Jest to podobnych rozmiarów, szkoda. No ale rakieta, słuchajcie, mięsista, fantastyczna. Idę naprawdę z dużą przyjemnością to zbudować. Jeszcze tylko zerknijmy, czy są jakieś reklamy, bo lubię to z wami robić. Zobaczmy, aha, tutaj mamy po prostu takie fajne zdjęcia, jak to wygląda w rzeczywistości, ale reklam za bardzo nie uświadczymy, słuchajcie, to jest bardzo ciekawe. No, interesujące bym nawet powiedział. Ale dobra, no to idę budować i raczej, jeżeli speedbuild, to wybiorę sobie krótki fragmencik, bo widzicie, ile tutaj będzie do omawiania. Zestaw budowałem na spokojnie i zajęło mi to nieco ponad 2 godziny. Już w czasie tego procesu wiedziałem, że będzie dobrze. Nie umiem sobie wyobrazić, czego zabrakło w tym kosmodronie. To znaczy, zadbano właściwie o wszystko. Od takich maluteńkich gąsienicowych robotów, poprzez obserwatorium, centrum sterowania, aż po przeogromną rakietę.
Wiadomo, zawsze można byłoby dorzucić drugą, jakieś większe budynki, ale nie przesadzajmy. Za chwilę obejrzymy to sobie bardzo szczegółowo, bo zobaczcie, to jest takie wielkie, że na przykład nos tej rakiety musiałem obciąć, ale tam jest już astronauta, który za chwilę bardzo symbolicznie wejdzie do środka, bo nie mamy takiego no idealnego tunelu. Bardzo ładnie prezentuje się to niewielkie centrum sterowania, szczególnie dobrze wygląda to z profilu, gdzie ta bryła staje się taka nieoczywista, futurystyczna i lubię takie eksperymenty. Teoretycznie, jak tutaj odegniemy ten radar do tyłu, bylibyśmy w stanie, rozpoczynając od przęseł dla wygody, podnieść cały dach. Tylko czy to ma sens? Tak zwaną rację bytu na blokach? No być może, jeżeli naukowcy chcą sobie spojrzeć w niebo bezpośrednio, a nie przez szybę, no to można coś takiego zrobić. Z drugiej strony, jeżeli rakieta startuje, no to tam jest niesamowicie dużo takich toksycznych oparów. Lepiej być wtedy zamkniętym. Niestety, ten środkowy panel ma jakąś drobną skazę. Szkoda, że takie rzeczy zdarzają się w produktach w roku 2022, ale być może zbyt mocno się czepiam. Na powrót radar niech pójdzie naprzód, a my tymczasem zajrzyjmy do środka. Wyciągam ekipę, żebyśmy mogli się przyjrzeć też tym konsolom do sterowania. Jakiś niepokojąco wyglądający czerwony przycisk i niestety na tych skosach to dostajemy to samo, co chociażby w samolocie pasażerskim. No szkoda, szkoda, bo mogłoby tutaj się pojawić coś bardziej dedykowanego. Naklejki tutaj na górze na monitorach są już lepsze i jakieś takie zielone światełka. Tutaj jeszcze kilka innych parametrów możemy sobie podejrzeć, w jakim stanie znajduje się załoga, nasz taki samochodzik, łazik, a także ile paliwa znajduje się w zbiorniku. Tutaj mamy model rakiety, ale prawdziwe czary zaczynają się w tym miejscu, gdzie mamy taki monitor do podglądu, no, gdzie jest aktualnie rakieta, czy oderwała się już od atmosfery, od orbity, czy po prostu jeszcze się rozpędza. Fajnie to wygląda, no i na pewno ciekawy pomysł. To ratuje cały ten budynek, chociaż tak jak powiedziałem na początku, on z zewnątrz wygląda dobrze, no nie jest tylko zamknięty, a część z Was tego nie lubi. Ja tak średnio. No a z racji tego świetnego projektu kopuły, to właśnie budynek obserwatorium uważam za najciekawszy i najlepiej zrealizowany. Uwielbiam te olbrzymie elementy, które pozwalają zbudować właściwie idealną kulę. Tutaj mamy też duże możliwości kręcenia tym teleskopem, ale nie przesadzajmy, bo w środku jest naukowiec, któremu pewnie i tak już zrobiło się niedobrze. W każdym razie na dole mamy garaż. No, takie elementy bramy garażowej to są dobrze znane chociażby z remiz strażackich, czy też rzadziej komisariatów policji. Na razie wycofam ten pojazd i będziemy się przyglądać, co znajduje się w środku oprócz niego. A tam, no kilka elementów, co do których nie mam pewności, do czego służą. Na przykład te czarne główki. Wykminiłem, że być może jeżeli nie korzystamy z hełmów, z kasków, no to można je w tym miejscu odwiesić i ma to jakiś sens. Tutaj po boku dostajemy kilka narzędzi i palmę od czapy, a na dodatek taką oto papugę, Ale ja szczerze mówiąc wolę to starsze malowanie, które jest paradoksalnie bardziej szczegółowe. I to właściwie tyle. Ewentualnie z tej strony bylibyśmy w stanie na przykład wprowadzić sobie ten oto głaz, kamulec, meteoryt. Świetnie to wykonano. Ja już w trakcie innej recenzji mocno chwaliłem ten element, więc tutaj nie będę się powtarzał. Ewentualnie trochę mnie irytuje fakt, że to wszystko się nie kończy symetrycznie, to znaczy powinno być czarne, żółte, czarne, żółte i czarne. A tak no, <laughs> to już są takie, wiecie, moje pedantyczne skłonności. No i też nie rozumiem, dlaczego tutaj na górze wykorzystano takie grillowe elementy, przecież tego nie widać. A pachnie to trochę, jakby chcieli dorzucić na siłę jeszcze kilka dodatkowych klocków. Dobra, zmieniam trochę ustawienie kamery i zaglądamy do środka. No to niczym kwiat otwórzmy wspólnie ten dach, mając nadzieję, że w środku nie czai się obcy. Możemy jednocześnie obalić wszystkie te cztery elementy, chociaż wiadomo, że jak zrobimy to zbyt nisko, to na przykład palma wchodzi w kolizję i nie za bardzo będziemy w stanie to wtedy poobracać, ale w takiej konfiguracji już jak najbardziej. No i tutaj z przodu co mamy? Oczywiście teleskop, a także fajny mechanizm, co by podnieść soczewkę. No i fajnie, chociaż dzieje się to trochę skokowo, no nie przeskoczymy tych elementów. Oprócz tego jest jakiś dron. Trochę bez sensu, że w tym miejscu, bo trzeba byłoby uchylać dach, żeby on sobie wyleciał, ale niech tam będzie. To jest urocza mała konstrukcja, tak właściwie w skali minifigurki, bo zazwyczaj te drony to mamy dużo, dużo większe. No i można też sobie poobserwować jakieś próbki, jakieś bakterie. Fajnie, że dostajemy lupę, bo to są takie elementy, które zawsze się przydadzą, a przecież nie występuje to często w zestawach. No i tutaj naukowiec cały uchachany, bo prawdopodobnie odkrył jakąś nową mgławicę w sąsiedniej galaktyce. Ma jakieś joysticki, klawiaturę i to właściwie tyle. No nie wiem, jeżeli chodzi o minifigurki, to szkoda, że w rękach nie mają jakichś notatek, coś. Wiadomo, no mogą sobie obsługiwać komputery, jakieś inne panele, ale jednak zabrakło mi trochę akcesoriów. Było nie było, jednak można włożyć mu w łapę na przykład lupę. Chyba się zaczynam czepiać. Nie, słuchajcie, musimy to omówić w ten właśnie sposób, bo ta rakieta, cały ten zestaw w najwyższym punkcie ma 44, w porywach 45 cm wysokości. Oczywiście platforma, cała ta instalacja jest nieco niższa, ale tak naprawdę no chyba nie więcej niż 7-8 cm. Jak to się prezentuje? Na pewno solidnie, industrialnie i to mi się podoba. Ten dobór kolorystyki, czyli dominuje generalnie rzecz biorąc taki ciemny niebieski, granatowy, no i gdzieniegdzie jakieś żółte akcenty, to jest strzał w dziesiątkę. Za chwilę będziemy na górę wciągać astronautów, ale jeszcze chciałem Wam pokazać przód. Tam dostajemy przewody na paliwo, chociaż one tak delikatnie odskakują.
Potem jak będziemy rozbierać te moduły rakiety, no to zobaczycie, że to jak najbardziej ma sens. A tutaj też możemy trochę wypchnąć tą jednostkę gdzieś tam w przestworza. O, w ten właśnie sposób. I dostrzegam tutaj trochę wody. No tak, bo to wszystko trzeba tutaj schłodzić. I powiem Wam, że wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Gdzieś tak z daleka na półce to dużo lepsze niż ten zestaw z roku 2019, który był porównywalnej wielkości. Natomiast teraz, no załóżmy, że rakieta nadal tam jest. Podjeżdżają sobie astronauci i wrzucimy ich na mostek, na ten wagonik, żeby następnie podciągnąć. Czy całą dwójkę damy radę, czy pojedynczo? No nie, chyba jest odpowiednio dużo miejsca. Pozwólcie, że ja ich tutaj podhaczę, a za chwilę będziemy przeciągać ich w górę za pomocą takiego raczej niewygodnego kołowrotka. O, prezentuje się to następująco. I wciągamy, wciągamy, bardzo to żmudne, ale za chwilę już będziemy na mostku. Cyk, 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 cyk. Palce bolą, właściwie przeginamy się w jedną stronę, bo nie sposób odpowiednio idealnie na środku wciągać tą linkę. No i teraz rachciach, astronauci mogą wylądować w rakiecie, a później zwijamy mostek i lecimy. Przyjrzyjmy się teraz rakiecie, no bo to jest creme de la creme tego zestawu. No słuchajcie, co ja wam mogę powiedzieć na temat tej przeogromnej rakiety. Wygląda to tak, jak wyglądać powinno, to znaczy duża opływowość i rzeczywiście wykorzystano takie oto przyokrąglone, potężne elementy. No nie są to zwykłe cegiełki, tutaj no korzystamy z zupełnie innych klocków, ale zobaczcie, jak kreatywnie rozwiązano silniki. To są takie duże banie, beczki półotwarte, no i gdzieś tam ogień się wydobywa, a o tych takich stalowych gniazdach pszczół to już wspominałem. Dość ciężko otworzyć tutaj tą część najbardziej dolną, ale chyba się udało. No i jest zbiornik oktanu. Pamiętacie, właśnie w tym miejscu kończyły się przewody, czyli jest jak najbardziej ok. No na pewno wszyscy wiedzą, wszyscy oglądali na filmach, że jeżeli rakieta zużyje gdzieś tam paliwo, no to może sobie te poszczególne moduły boczne odczepić. Zapomniałem, jak to się fachowo nazywa. Nieistotne, lećmy dalej. I tutaj możemy otworzyć kolejne miejsce, a tam taki maluteńki pojazd, chyba będzie go trzeba omówić osobno, chociaż właściwie wystarczy jedna, dwie przebitki. Dwie minifigurki teoretycznie się wmieszczą, ale to jest bardzo umowna konstrukcja, taka nawet mniej niż polibagowa. Schowajmy ją tutaj na powrót i przenieśmy się do naszych dzielnych astronautów, którzy gdzieś tam z przodu sobie fruną. No i właśnie, gdzie jest jakaś przestrzeń magazynowa? Nie ma. Nawet butle z tlenem, po prostu z powietrzem, gdzieś tam na przodzie są zamontowane, jakieś panele tutaj po bokach, a jakieś zapasy, no nie ma, nie ma, po prostu nie ma. Oni by tutaj z głodu pewnie zginęli. Ale powiem Wam szczerze, jako taki model na półkę, a także model do zabawy, to jest to ok.
Poza tym jednym dość ciężkim do zdjęcia elementem. Ale tak jest dobrze. No tutaj mamy takie obkleiny NASA, a także przy wierzchołku też coś takiego znajdziemy. Ale w tym miejscu no już nic się nie znajduje. Ale też powiem Wam, że jeżeli chodzi o te boczne białe tuby, no to one są odpowiednio wzmocnione. Tam mamy też takie elementy, które ja nazywam industrialnymi. Po prostu takie potężne pręty, potężne długie klocki i to nam pozwala jakby trzymać to wszystko w kupie. Całe to rusztowanie kosmodronu wygląda poprawnie, tak jak na zdjęciach, jak na obrazkach. Przede wszystkim jest stabilne, a o to w tym wszystkim chodzi, ale zastanawia mnie jeden fakt. Czy tutaj w tym miejscu już nie mogli dokończyć wykończenia gładkimi płytkami? No przecież zabrakło właściwie dwóch, trzech klocków i od razu lepiej by to się prezentowało. Jeżeli chodzi o ten wagonik, o tą możliwość wciągnięcia czegoś na górę, no to dostajemy tutaj takie ząbkowane jakby fragmenty torów, kolejki i to można wykorzystać w naprawdę różnych instalacjach. Podobają mi się te niebieskie światła, które tutaj konsekwentnie na całej długości umieszczono. Mamy także w tym zestawie taki otwarty, meleksopodobny pojazd. Jeździ on całkiem sprawnie i podoba mi się fakt, że dwie minifigurki mogą w środku sobie zasiąść. A na pace akurat wrzuciłem Klampiego. No nie wiem, czy to jest takie miejsce docelowe, bo raczej wygląda tam głupio, ale można go przetransportować na miejsce akcji. Klamp to znaczy zacisk, ale być może jest to jakiś, wiecie, akronim do długiej, technologicznej, dziwnej nazwy. No i tutaj mamy świecący klocek. Oj, trochę Was pewnie poraziłem. To jest ciekawe rozwiązanie, dlatego że zazwyczaj taki świecący klocek jest w centrum konstrukcji, nie wiem, jako piecyk, jako kominek, coś takiego, a tutaj w bardzo peryferyjnej konstrukcji. I tak sobie wyobrażam, że ten klamp może tutaj sobie ugasić ten ogień i później wyciągnąć z meteorytu, o, kolejną próbkę. No i szkoda, że to jest dokładnie to samo, co było w obserwatorium. Jakby to było jeszcze, nie wiem, rozgrzane, czerwone, zawsze byłaby jakaś możliwość ciekawej historii. No ale co jeszcze? Znajduje się właśnie przy tym pojeździe takie ruchome ramię. I to jest dobry bajer. Tutaj mamy no niesamowity wręcz zakres ruchu i moglibyśmy na przykład tego kamulca sobie tutaj podczepić i później załadować go gdzieś tam na pakę, a nawet w ten sposób go przewieźć bardzo, bardzo ostrożnie. No okej, to jest całkiem ciekawie wyglądająca rzecz. A sprawdźmy, czy jest na tyle dużo miejsca, żeby tutaj z tyłu ten kamulec włożyć. Nie wiem, czemu mówię na to kamulec, to jest raczej po prostu meteoryt, bardzo zresztą cenny, no bo można sobie przebadać, jakie tam próbki w środku się znajdują. O, widzę, że ta roślinka, która być może była większa i tutaj sobie rosła, została bestialsko zniszczona przez ten upadający głaz. W ogóle to trzeba mieć szczęście, żeby tak blisko kosmodronu coś takiego spadło, chyba że to astronauci przywieźli z kosmosu.
No okej, jest wszystko, wszystko w porządku. Niczego więcej się po tym samochodziku nie spodziewałem, ale on jest pozytywnie zaskakujący. Coś takiego mogłoby być zestawem za powiedzmy 4 dyszki, a? Raz jeszcze to powtórzę, chociaż na pewno to się już pojawiło w ramach takiej tekstowej korekty w montażu. Mamy 7 minifigurek, a nie 6. Być może ci pracownicy techniczni mi się ze sobą zlali. O, oni mają fajne kamizelki, tutaj to jest odblaskowe z przodu, z tyłu. Oprócz tego takie czerwone kaski, no i tylko może nie jestem przekonany odnośnie tych niebieskich rękawic i błękitnych spodni, ale tak jest bardzo okej. Jest także taka kadra naukowa, no i ten gość, ten profesor wygląda nieco jak jakiś Albert Einstein. <laughs> Podoba mi się ten sweter, jakaś koszula, wszystko takie trochę zielonawe, a obok stoi pani doktor. No i zobaczcie, tutaj jest jedna taka usterka. Jak obrócimy tą głowę i ten grymas będzie bardziej taki poważny, stonowany, to tutaj pod fryzurą widać kontur ust i ja tego bardzo, bardzo nie lubię. Tak naprawdę od razu Wam pokażę alternatywne grymasy. Tam pilot ma coś ciekawego, no bo jakby trochę źle znosił przeciążenia. No właśnie, rozbierzmy ich z tych wszystkich kasków, hełmów. No i tutaj na szczęście mamy też jako alternatywa fryzury i bardzo to lubię, no bo zawsze można to wykorzystać do jakichś scenek albo coś, jak oni się dopiero ubierają. I tutaj mamy te kostiumy, kombinezony, które dobrze znamy. Przypomina mi to jakiegoś pilota F-16, F-35, coś takiego. Ale to jest naprawdę dobry kolorystyczny miszmasz, czyli trochę błękitu, niebieskiego, no i dużo, dużo pomarańczowego. Oprócz tego nieśmiertelna logówka Space. Ty, a ty wyglądasz trochę jak ja. No fajnie, że znowu cię dostaliśmy. Od tyłu wam jeszcze pokażę cały komplet minifigurek i możemy podsumować ten rewelacyjny zestaw. Co tu dużo mówić, zestaw drogi, ale powiedziałbym, że kompletny. Jeżeli chcecie zbudować kosmodrom, no to tutaj właściwie wszystkie niezbędne elementy znajdziecie. Trochę to centrum sterowania powinno być większe, ale nie oczekujmy cudów. No tak samo w tej rakiecie. Jeżeli mieliby wszystko, totalnie wszystko zawrzeć, to to musiałoby być, no nie wiem, ze 3 razy większe. A tak, no niezbędne minimum zostało tutaj umieszczone. Elementy zapasowe, no na pewno z takich ciekawszych rzeczy dostajemy ten organizm na szkiełku oraz roślinę. A tak to drobnica jak zwykle. Moja ocena końcowa, no słuchajcie, zważywszy na cenę, nie będzie najwyższa, ale jeżeli zestaw trafi do szerokiej dystrybucji, to polecam bardzo gorąco i 9 na 10 tutaj się należy jak psu buda. Piszcie w komentarzach, co najbardziej Wam się podobało, bo mi właściwie w tej rakiecie wszystko, od nosa po te odczepiane człony, poza odrobiną zbyt małej przestrzeni w środku. Hejo!